Wyszłam na zewnątrz.
Tędy.
Tylko bez numerów.
Ruchy.
Odwróć się, na kolana. Sprawdź ich, złożę raport.
Ręce na głowę.
Tu Ramirez z dwunastego. Przejęliśmy trzech włóczęgów. Przyjęłam.
Puść nas. Zobaczysz, że nie pożałujesz.
Zamknij się. Mam dość tego gówna.
Mhm.
Za ile będą?
Parę minut.
Mhm.
O kurwa! Myślałam, że tylko ich obezwładnimy albo coś. O kurwa.
Patrz.
Chryste Panie. Marlene o tym wiedziała? Po cholerę szmuglujemy zarażone dziecko.
Nie jestem zarażona.
Nie? Skaner kłamie?
Mogę to wyjaśnić.
No to lepiej się z tym pośpiesz.
Popatrzcie.
Nie obchodzi mnie, jak się zaraziłaś.
To ma trzy tygodnie.
Przemiana następuje w dwa dni, więc przestań pieprzyć.
Ma trzy tygodnie. Przysięgam. Czemu by was wystawiała?
Nie kupuję tego. O cholera. Tess. Chodu. Chodu!
Ruchy, ruchy, szybko!
O cholera!
Za mną. Szybko. Okej, Ellie. Na mój sygnał biegniemy.
Sygnał. Uciekamy. Okej.
Teraz. W nogi.
Trzymaj się z dala od rośliny. Znowu musimy pobiec.
Jasne.
Szybko!
Co teraz?
Widzę ich, widzę ich. Jasna cholera! Rozdzielcie się!